Hej, hej, ja jestem Ponczekk i dzisiaj wracamy z kolejnym Let's Playem, dlatego że zaczynamy nową miniserię. Wita się z nami teraz właśnie główna bohaterka tej serii i nadciąga druga. E, ojejku, teraz jej nie widać. Więc tak, to są dwie główne bohaterki nowej serii na moim kanale, takiej miniserii, którą już zapowiadałam kilka odcinków temu. E, ta po prawej to jest Ida, jest córką tej po lewej, czyli Nadi w tej różowej sukience. No i tak, będziemy razem z nimi poznawać troszeczkę ten dodatek. Wiem, że jestem troszeczkę spóźniona na całą imprezę, dlatego że ten dodatek już wyszedł dwa tygodnie temu, ale niestety oprócz budowania, no to jeszcze nie miałam szansy go odkryć, także będziemy to robić razem sobie właśnie z tymi naszymi dwoma simkami. Ale jeżeli oglądaliście moje odcinki, w których poruszałam temat tej serii, no to możecie kojarzyć, że mówiłam, że to nie będzie taka sobie zwykła seria i nie będzie, dlatego że, uwaga, uwaga, tada! <laughs> Raz na odcinek będziemy kręcić tym właśnie kołem z różnymi pozycjami na nim, takimi jak adoptuj zwierzaka, urządź przyjęcie, nowe hobby, nowa fryzura, spotkanie z ex, spontani- spontaniczny wydatek. No i właśnie, to są różne wydarzenia, które mogą się przydarzyć naszym simkom, które w jakiś sposób wpłyną na ich życie, wpłyną na dalsze losy naszych bohaterek e, i na cały let's play tak naprawdę. E, więc tak, generalnie no to ja tutaj spisałam jakieś takie pierwsze rzeczy, które przyszły mi do głowy, które mogą troszeczkę namieszać w życiach naszych simek, ale jeżeli macie jakieś pomysły, co by można tutaj dodać, czy to dobre, czy złe, wiecie, im więcej dramy tak naprawdę, tym lepiej, no to koniecznie dawajcie mi znać w komentarzu, ja to wszystko będę tutaj umieszczać i co odcinek będziemy kręcić tym kołem. E, W tym odcinku pomyślałam, że może to jeszcze sobie odpuścimy, dlatego że, wiecie, to jest taki pierwszy odcinek, musimy się rozkręcić, musimy wszystko sobie ustawić i tak dalej, więc e, myślę, że to na razie zostawimy. Tak jak mówiłam, czekam w komentarzach na jakieś ciekawe propozycje, co by można tutaj dodać. Jak tutaj widzicie, no to mamy na razie adoptowanie zwierzaka, urządź przyjęcie, nowe hobby, drama z sąsiadami, znajdź sympatię, nowa fryzura, spotkanie z ex, spotkanie pierwszej miłości i spontaniczny wydatek. No więc tak to się tutaj przedstawia. No ale dobra, wróćmy w takim razie z powrotem do rozrywki i co? Może najpierw wejdźmy sobie do tworzenia sima, żeby przyjrzeć się naszym bohaterkom z bliska. Zaczynamy tutaj od Nadi. Tak wygląda. Jest ona perfekcyjna, jest rodzinna i jest idealistką. No i właśnie przeprowadziła się do North Haven razem ze swoją córką Idą, żeby rozpocząć nowe życie. Ona jest po rozwodzie, chciałaby zacząć na nowo, no i spełnić swoje marzenie o posiadaniu własnej piekarni, także dałam jej tutaj e, aspirację szanowana przedsiębiorczyni i tak, tak wygląda w stroju na co dzień pierwszym i drugim. Starałam się głównie dawać im e, ubrania z tego nowego dodatku, E, tak wygląda w stroju oficjalnym, sportowym, do snu, imprezowe, do pływania, gorąca pogoda i zimna pogoda. No i tak wygląda Ida, czyli, e, czyli jej córka. Ona z drugiej strony jest kreatywna i ma tą e, cechę ćwiczenie czyni mistrza. Ona generalnie rzecz biorąc w sekrecie e, uczy się właśnie szkicowania, to znaczy samo szkicowanie nie jest sekretem. Jej matka wie o tym, że, że Ida lubi malować, ale czego nie wie, to to, że marzeniem Idy jest, żeby właśnie mieć swoje własne studio tatuażu, żeby nauczyć się tatuowania. Więc tak ona tutaj wygląda. Taki ma strój drugi na co dzień, oficjalny, sportowy, do snu, imprezowy, do pływania, gorąca pogoda i zimna pogoda. Jejku, ja jestem po prostu zakochana w ogóle w tym, jak ona wygląda. Jest taka śliczna, ale no Nadia też jest przepiękna. No, bardzo mi się podobają. No ale co, wskakujmy z powrotem do, do rozgrywki i po pierwsze to musimy założyć oficjalnie ten biznes, musimy wymyśleć nazwę dla naszej piekarni, piekarni, kawiarni. No i oczywiście też zacząć przygotowywanie jakieś, to znaczy pewnie coś upiec, czy, <laughs> czy coś takiego. E, więc co? Pewnie musimy tutaj dać posiadanie lokalu. Ojejku, to kosztuje siedemset pięćdziesiąt simoleonów. No ale dobra, zmienimy sobie tutaj, pewnie to by było spoko, ale zobaczmy, co tu tutaj jeszcze jest. E, nie, dobra, myślę, że możemy sobie dać to. Nazwa mojej firmy. Ejejku, nad tym nie pomyślałam. To może ustawmy nazwę. Ojejku, nie wiem, chcę dać Słodka Nadia, ale to będzie przecież tak cringe'owe. <laughs> Może dajmy nazwę tej naszej cukierni, kawiarni Marzenie. Wiecie, no bo to jest y, jej marzenie. Jak macie w ogóle też jakieś pomysły, jak to nazwać, bo pewnie będziemy mogli to zmienić, e, no to również <laughs> możecie mi podrzucić e, nazwę w komentarzach. Jejku, ja pomyślałam o wszystkim, tylko nie pomyślałam o tym, że przecież będziemy musieli nazwać jakąś tą naszą firmę. E, no i co my tutaj mamy? Kawiarnię dajemy, czy e, wybierz szablon firmy? No dobra, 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 to chyba kawiarnia, tak mi się wydaje, że tutaj najbardziej będzie pasować. Czytaj, jedz, pij kawę. Co tutaj jeszcze możemy dać? Dzierganie. O, ej, możemy, e, możemy dać dzierganie, żeby przychodzili simowie i, i dziergali u nas w kawiarni. I coś jeszcze. Mm, graj w piłkarzyki, haftuj. Dobra, chyba, chyba tyle wystarczy. E, opłaty za wstęp nie będziemy pobierać. E, dajmy sobie może modyfikator, może na razie plus zero. Określ klienta docelowego. Ok, klienci docelowi. Ustalenie kryteriów klientów docelowych pozwala zdefiniować typ klientów, którzy będą częściej odwiedzali Twoją małą firmę. Okej, okej, może cechę dajmy. E, dajmy, żeby to byli może jacyś smakosze. No to co, to w takim razie chyba to by było na tyle. Możemy zarejestrować naszą małą firmę.
E, Okej. I tak, zarejestrowano małą firmę. Każdy należący do rodziny Sim może zarejestrować jedną małą firmę. Aby ten Sim mógł otworzyć inną firmę, sprzedaj jego aktualną firmę. Okej, dobra, ale to nie chcemy, nie chcemy tego robić. Na razie nasza, na razie nasza firma jest warta dwieście pięćdziesiąt simoleonów, dobra. To ja myślę, że możemy zabrać się w takim razie za pieczenie. E, weź tutaj upiecz może jakieś babeczki. E, bajgle, chleb, batony krówki. Uuu, hmm, co by tutaj wybrać? Może ciasto marchewkowe upiecz. I tak na początek myślę, że, że to będzie ok. Czy ty już wykonałaś ten... Yy, kontynuuj yy, ten szkic. Dobra. Kontynuuj, weź tutaj, trzeba ćwiczyć ci yy, tą umiejętność tatuowania. Uuu, tutaj tatuowanie się yy, ten podnosi, jak ona ćwiczy na szkicowniku. Fajnie. Ja myślałam, że malowanie będzie się podnosić, a że tatuowanie tylko wtedy, jak ona rzeczywiście będzie tatuować. No ale spoko. W ogóle dałam im tutaj kilka takich cech, żeby nie startować tak pusto, żeby wiecie, nie było, że ona, jej marzeniem to jest otworzyć, otworzyć własną kawiarnię, przeprowadza się i kupuje budynek z kawiarnią, piekarnią, i, a nie umie tak naprawdę w ogóle nic <laughs> upiec. Jejku, co ty tutaj robisz? Co, jak ty, czemu ty to robisz nad... A w sumie... W sumie nad zlewem to może być e, mądre, <laughs> żeby to wykonywać, no ale dobra. Ej, w ogóle czy my możemy, e, właśnie możemy zarządzać zadaniami? O jest, mamy ubranie pracowników. Ej, ale to musielibyśmy się przenieść do tworzenia sima. Mm, nie, to na razie nie będziemy tego ustawiać, a zwłaszcza, że i tak nie mamy teraz e, żadnych tych, e, żadnych pracowników. Nie wiem, czy w ogóle będziemy mieć, czy raczej nie będziemy po prostu prowadzili sami tej naszej firmy. E, dobra, pięknie upiekłaś tutaj. E, czy możemy... O, możemy to ozdobić dodatkowo. A czym... Co tutaj nie możesz się dostać? Ozdób. No co ty? Przecież możesz tu wejść na bank. O co ci chodzi? Nie okłamuj mnie. Dobra, chyba, chyba zadziała. E, czekajcie, bo ja bym chciała, żebyś ty upiekła jakieś babeczki. I dlaczego ja ci nie mogę ustawić, żebyś coś upiekła? Czemu tutaj nie ma w ogóle babeczek? Przecież dali chyba, że można piec muffinki bez posiadania tej wielkiej maszyny. Nie wiem, może zróbmy w takim razie następny jakiś placuszek. To, o, babeczki z miętową mokką możemy zrobić. E, ramen tutaj jest, to nie, pulpeciki to nie. Co my jeszcze tutaj mamy do wyboru? O, dajmy słodycze, wyfiltrujmy sobie. E, Okej, upiorne ciastka, ciasto świąt, placek z jagodami możemy też zrobić. Może dajmy babeczki jakieś, na przykład te maślane. O, żeby zrobiła. Ej, ale to jest prześliczne!
<laughs> Ej, mega mi się to podoba. Dobra, dajmy to może tutaj do środka. No, daj tutaj. Dobra, ustaw modyfikator cen, drogie, nie, nie wyprzedaż. Czemu nie możemy dać, żeby było na przykład plus dwadzieścia pięć procent? Nie, nie czaję tego. Dobra, zajmijmy się pieczeniem tych babeczek. Ida, czy ty w końcu skończyłaś yy, ćwiczyć? Uuu, robisz, yy, robisz zadanie domowe. Okej, dobra. A skończyłaś ten projekt tatuażu i pochwal się, co jak ci tutaj... <gasps> Ej, mega to wygląda, jak na to, że to jest w ogóle jej pierwszy projekt, który zrobiliśmy, no to jestem pod wrażeniem. Widzicie, dobrze, że weszliśmy w tryb budowania, dlatego że ja bym chciała tutaj właśnie ustawić, żeby to była o publiczne. To ma być mm, tylko dla pracowników, a to mieszkalne i tutaj też mieszkalne. I tutaj tak samo ustawiamy wszystko mieszkalna, mieszkalna. I teraz sobie uświadomiłam, że to nie jest mieszkalne, tylko to jest publiczne i jeszcze na górze, no właśnie, musimy jeszcze ustawić balkon jako mieszkalny. Dobra, to mamy załatwione, możemy wrócić z powrotem do rozgrywki i ty sobie tutaj, moja droga, odrabiaj te, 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 te lekcje. Ej, co ty tutaj robisz? Podejdź tutaj? Nie podchodź tutaj. Czemu tutaj podchodzisz? Jeszcze coś upiecz może. Może gofry przyrządzimy. Przyrządź. E, i jakie gofry przygotujemy? E, może, może z bananami i z lodami. O, możemy też spróbować skorzystać z tej nowej maszyny do robienia cukierków. Jeszcze, jeszcze z niej nie korzystałam. To możemy to w sumie zrobić w międzyczasie. Wytwarzaj słodycze i zróbmy może... Możemy zrobić zakręcony lizak o smaku gumy do żucia <laughs> i weź porcję dla rodziny. Dobra, i ja myślę, że po tym jak to zrobimy, to będziemy mogli w sumie już otworzyć ten nasz biznes dzisiaj. Bo wydaje mi się, że chyba nikt z naszych sąsiadów się nie zjawi. <laughs> Nie zapowiada się przynajmniej na to. Wow, jakie to jest wielkie! <laughs> Dajmy to tak samo do tej naszej tutaj witrynki i gofry, czy się już zrobiły? Zrobiły się. Ty to masz w wyposażeniu pewnie, oczywiście. Masz tutaj osiem porcji, no to też tutaj dajmy. I co? I w takim razie może e, weź tutaj otwórz, okej, dobra. I weź obsługuj barek kawowy. O, <gasps> pojawił się pierwszy klient. Uuu, ej, co ty robisz? Czemu stoisz tutaj na zewnątrz? Wejdźcie do środka, kupcie coś. Będziecie tutaj tak stać? <gasps> Uuu, coś mu się tutaj spodobało. A ten, co tutaj tak patrzy? O, fajnie, fajnie. Weź tutaj przywitaj klienta. E, witamy w naszej firmie. O, właśnie. E, witamy w naszej firmie. Co mu jeszcze możemy tutaj zrobić? Dziel się wskazówkami, rozsiewaj plotki na temat... Nie, nie dziel się z nim wskazówkami żadnymi. Tutaj z nim też się przywitaj. Hej, kupił coś? Kupił coś! <gasps> Babeczkę kupił! <laughs> Babeczkę. Marchewkową babeczkę? Skąd on ją wytrzasnął? Przecież my tu mamy maślane marchewki. Yy, Boże, maślane marchewki, maślane babeczki. Ej, o co chodzi? Ehm, czy my to możemy wystawić na sprzedaż? Nie, no to jest chyba na sprzedaż. Ciastka? Skąd to się tutaj bierze? Ej, ja myślałam, że będziemy musieli upiec te wszystkie rzeczy. <laughs> O co tutaj chodzi? E, weź, nie wiem, tutaj mała firma, zatrudnij. Nie, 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 nie. Zaproś klienta do wyjścia razem. Co? Ej, ile przychodzi do nas klient? <gasps> Mamy nawet tutaj tego, jakiegoś celebrytę. Kurde, ej, to jego też powitaj. Witaj w naszej firmie, tą też babeczkę przywitaj. Marzyciele intryganci. Nadia zrobiła pierwszy krok na drodze marzycieli, okej. Gdy Nadia będzie wykonywać różne interakcje, które zadowalają lub odrzucają klientów, firma Marzenie zyska marzycielską lub intrygancką reputację. Okej, dobra, rozumiem. Ej, co ty tutaj robisz, Ida? Zamawiasz jedzenie? Serio? <laughs> Nie mogłaś sobie zrobić czegoś na górze? Ej, a ty, babo, co ty tutaj... <gasps> Zwinęła mi coś? Czy kupiła? O co tutaj chodzi? Czemu mi podkradłaś? <laughs> Czemu mi ukradła gofry? Czy ona nie jest przypadkiem e, tą burmistrzynią? Tak się mówi? Burmistrzynia? Nie. No ona jest chyba burmistrzem tego Henford on Bagley, a przychodzi mi do kawiarni i, i kradnie mi gofry. <laughs> O co tutaj chodzi? Nie rozumiem. Ej, ty zjadłaś coś w końcu, czy nie? Nie wiem, nie rozumiem. Idź na górę, babo, nie przeszkadzaj tutaj mamie w pracy, weź sobie skorzystaj i... Widzisz, telewizor jeszcze włączony zostawiłaś. Co za... I czemu nikt nie kupuje tego? Czy mamy to jakoś oznaczyć na sprzedaż? Hmm, czy kupujesz babeczki? Hej, kupił! I trzynaście za to zapłacił. Ej, to ja nie rozumiem. Ja myślałam, że oni tutaj będą brać to po kawałku. To za trzynaście simolonów tyle babeczek, co tam było, no to mógł dać więcej. No ale dobra, najważniejsze, że się sprzedaje. Ile w ogóle już zarobiliśmy? E, czy możemy tutaj podglądać, ile zrobiliśmy? Sprzedaj, nie? Podsumowanie finansowe. Dobra, na razie zarobi- mamy zysk piętnaście simolonów, więc myślę, że jeszcze chwilkę poczekamy. Może ktoś przyjdzie jeszcze i coś kupi od nas, fajnie by było, albo zamówi coś. Ej, czy... <laughs> Ten cały brudny tutaj jest. Weź popraw jej humor może, pochwal ją szczerze, co jeszcze tutaj może nie zatrudnij. Świeć przykładem, okej, możesz świecić przykładem. Uuu, mamy tutaj następnego. Witamy w naszej firmie, przywitaj się z nim. No, przywitaj się z nim. Dlaczego wszyscy śmierdzą mi tutaj? Kolejna <laughs> jest cała zasmrodzona. O my, serio? Nie możecie się, nie wiem, umyć, zanim wyjdziecie z domu. <laughs> Dobra, już powoli jesteśmy głodni. Weź tutaj posprzątaj to wszystko, żebyśmy nie dostali jakichś negatywnych ocen, że jest syf. Ej, co ty tutaj robisz? Kto to jest? Jesteś dorosła, to nie. Omega, to jest shop! Czekaj, czekaj! Nie! Ojejku.
Uciekł nam. O, kolejni zadowoleni klienci wychodzą. Wspaniale. Będziemy chyba w ogóle zaraz zamykać. Jesteśmy już mega, mega głodne. E, więc pasowałoby coś z tym zrobić pewnie. E, kto tutaj? Aha, dobra. Ej, ktoś nam kopnął kosz, serio? I da... A dobra, bo ty robisz następny projekt. E, to nieważne. Co ty tu robisz? Upiecz łososia w ziołach. E, no dobra, możesz to zrobić, ale miałam nadzieję, że, że podniesiesz e, ten kosz na śmieci. No ale dobra, gotuj w takim razie. Gotuj, gotuj, a my, my może zamknijmy tą naszą firmę. O, zamknij. Mamy sto jeden simoleonów. E, okej, możliwości rozwoju, wystrój. No dobra, no ale nie wiem, czy teraz jesteśmy w stanie coś na to poradzić. Dobra, Nadia, to kończ tutaj tego łososia. Weźmiemy go zaraz na górę, żeby Ida też mogła sobie zjeść. I, i co? I będziemy się kłaść spać. Jutro w ogóle będzie pierwszy dzień Idy w szkole, więc e, nie wiem, chyba nie będziemy się z nią wybierać, ale damy, żeby poznawała nowych przyjaciół. Mam nadzieję, że kogoś pozna. E, w ogóle to są chyba jeszcze te takie różne em, wydarzenia w mieście, więc może wybierzemy się na któryś, jak będzie jutro. Ej, serio, zrobiłaś tylko jeden, a dla własnej córki nie zrobiłaś jed... <laughs> Co za sim, ej, nie mogę po prostu, chodź tutaj Nadia, sama coś ugotujesz. Weź podaj kolację i zrób tosty z serem, tylko błagam cię, nie spal nam całej chaty. <laughs> Błagam cię. Dobra, udało się. Zakończyliśmy sukcesem to nasze gotowanie. Nic nie jest spalone, więc bardzo dobrze. Nadia, ty co? Śpisz tu? Nie, to nie jest twoje łóżko. Ej, ej, ej. Nie, nie, nie pomóż w sprzątaniu, tylko podejdź tutaj. Wyłaź z jej łóżka. A, co za kobieta. Patrzcie, jaka zmęczona. Weź tutaj może, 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 może podaj kolację ty tak samo, żebyśmy nie mieli pustej lodówki i przyrządź może dyniowe gnocchi. Ty weź tutaj to sprzątnij. Gdzie ty? <laughs> Czemu ty idziesz na dole i to zrobić? O matko. A ty? Czy wy serio nie mo- Wiecie co? Ja, ja tego nie przemyślałam. Ja nie przemyślałam tego, że one wszystko będą zanosić do tej kuchni na dole i nie będą <laughs> korzystać z tej na górze. Mog- ej, mogliśmy to usunąć. Chyba że... Chyba że... Mam teraz taki pomysł, że moglibyśmy e, to przerobić potencjalnie na studio tatuażu, gdyby Ida odważyła się przyznać mamie do swoich marzeń i, i troszkę byśmy jej podbili tutaj e, tą umiejętność, e, umiejętność tatuowania. Co wy na to? Myślę, że to jest coś, e, co no, możemy albo umieścić to na tym kole, żeby otworzyć studio tatuażu, albo po prostu poćwiczyć z nią jeszcze tak z jeden, dwa odcinki to, to, to tatuowanie, wybrać się na jakąś lekcję może tatuażu, bo chyba coś takiego też jest, i dopiero wtedy otworzyć. Dajcie znać, czy, czy dać to właśnie na to koło, czy, Czy jednak jesteśmy zdeterminowani, żeby to zrobić, żeby zmienić tą kuchnię na studio tatuaży, studio tatuaży, studio tatuażu i, i nie potrzebujemy tego umieścić, bo i tak będziemy to robić. Dobra, rób to, rób w takim razie, Nadia, gotuj, a potem się położymy spać. Okej, Ida już wstaje, jest teraz szósta godzina, trzeba ją wybrać do szkoły. Weź sobie właśnie, skorzystaj, potem, u, weź kojący prysznic, możesz sobie wziąć kojący prysznic. Masz jeszcze trochę czasu do ósmej, więc myślę, że na spokojnie wszystko tutaj zdążymy zrobić. Weź sobie potem resztki i będzie akurat. A ty, moja droga, możesz sobie jeszcze dosypiać, ale też za chwilkę pewnie będzie wstawać, bo tutaj już energię ma prawie wymaksowaną. Dobra, chodź, wstawaj, skorzystaj. Jak już się zwolniła toaleta i weź sobie prysznic. Czy dzieje się w końcu dzisiaj coś? Czy dostaliśmy tutaj w ogóle jakieś powiadomienie? Spotkania grup hobbystycznych jest. W Nordhaven codziennie odbywają się spotkania społeczności, od porannych treningów po wieczorne ćwiczenie gry na pianinie. Każdy znajdzie coś dla siebie. Powiadomienia o spotkaniach są dostępne po wybraniu znaku spotkania hobbystyczne przy targowisku Iverstad i Gammelvik. E, aha, dobra, ej, to my może tutaj sobie weźmiemy dać, e, weźmy sobie informację o spotkaniu, e, powiadomienie o spotkaniach. Może dajmy garncarstwo, żeby nam się pokazywało. Możemy ćwiczyć garncarstwo. E, możemy gwiazdy spod Jupiterów. Co to jest? Dajmy pisarze i czytelnicy może też. I co tutaj jest? E, przez pot do towarzystwa. Kreatywna współpraca. To też e, brzmi spoko. I sprawdź następne spotkanie. Następne spotkanie to jest pisarze i czytelnicy. Nie mierz się z blokadą pisarską w pojedynkę. Weź ze sobą dobrą książkę albo laptop i ciesz się towarzystwem podobnych do siebie simów. E, dostępne będą miejsca siedzące oraz tablica. Poniedziałek dwunasta siedemnasta w Iverstad, a sobota czternasta dziewiętnasta w Gammelvik. E, Okej, a my jesteśmy chyba I- Iverstad? <laughs> Wydaje mi się, że my jesteśmy w Iverstad. Ej, ale jeju, teraz ja, ja sama nie wiem. <laughs> Nie, jestem praktycznie przekonana, że, że to jest Iverstad. Dostaliśmy telefon jakiś. Uszanowanko z drugiej strony, nie znasz mnie? Aha, dobra, oni chcą nam dać kasę. Dobra, przyjmiemy kasę, cztery tysiące za, za darmo tak naprawdę, więc e, no nie będę tutaj narzekać na to. E, nie, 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 nie idź nigdzie, tylko wracaj tutaj. Wyszłeś zepsute jedzenie? Co ty tutaj jest takiego zepsutego? Weź gotuj potem i zróbmy może coś jeszcze, jeszcze kilka rzeczy może jakieś. E, może, może, może tym razem zróbmy ciastka czekoladowe, nie. Hmm.
Coś bym ciekawego. U, może tartę czekoladową. Potem myślę, że możemy coś zjeść sobie i otworzyć w sumie tutaj tą naszą kawiarenkę na chwilę. Zobaczymy, czy będzie w końcu to jakieś spotkanie tutaj, czy my rzeczywiście, czy my rzeczywiście jesteśmy w tym Iverstad. Bo jak tak, to ja myślę, że moglibyśmy się na to wybrać i spróbować kogoś poznać, jakąś przyjaciółkę zdobyć, czy, czy coś takiego. No bo jednak jesteśmy... Kto w mieście pojawi... Co? Nie, nie chcę nic sprawdzać teraz. No bo tak, wracając, to jesteśmy nowi, więc, więc chcemy poznać kogoś nowego. Zapoznać się ze stypendiami. Nie chcę się zapoznawać ze stypendiami, po prostu... Ah. <laughs> Ej, ale w sumie to też może być takie ciekawe, że, że może poznamy naszego wybranka serca następnego e, właśnie w kawiarence. Może właśnie przyjdzie do nas e, zamówić jakieś ciastko czy coś i, i w ten sposób poznamy miłość naszego życia. Ej, podoba mi się ten scenariusz, mega mi się podoba. W ogóle właśnie, bo my przecież poznaliśmy już tego panie i on mi się wydaje, albo Marcel też byłby, a nie, Marcel ma, ma żonę, ale pania i mam zgodność z nim charakterów. Jest dorosły, też jest przedsiębiorcą, więc wydaje mi się, że mogliby do siebie pasować. Easy Fabulous do nas dzwoni. Celine Lopez sprawia wrażenie całkiem uroczej. Dobra, idź, idź, poznaj ją <laughs> jak chcesz. Dobra, starczy tego. Czy jest to... O, jest, rozpoczęła się. Pisarze i czytelnicy. Czy to jest tutaj? Czy tutaj się coś zmieniło? E, nie widzę, żeby się cokolwiek zmieniło. Iverstad. To może my jesteśmy w Gammelvik? Czekajcie, wejdźmy sobie może właśnie w tryb tego zarządzania światami. Właśnie, my jesteśmy w Gammelvik, czyli musimy podejść do Iverstad. Dobra, ej, jak tutaj jest ładnie w ogóle. Tutaj chyba powinno być w takim razie to spotkanie, czy... Czy nie? Bo się pogubiłam. <laughs> Sprawdź bieżące spotkanie. Jest Iverstad, poniedziałek dwunasta do siedemnastej. Do siedemnastej, okej, no i... I gdzie jest to spotkanie? Czy to jest tutaj? Nie, to nie jest tutaj. I o co chodzi? Pogubiłam się. Ida na dzisiaj skończyła ze szkołą? Dlaczego skończyłaś ze szkołą? O co chodzi? Ej, jest dwunasta czterdzieści, dlaczego, dlaczego nie jesteś w szkole? Halo. Czekajcie, czy my jakoś źle zawędrowaliśmy? Ja się pogubiłam troszeczkę tutaj. Jejku, proszę nie krzyczcie na mnie z tego powodu. No ja byłam święcie przekonana, że to tutaj powinno gdzieś być. Patrzcie, tutaj są różne te, e, jak to się nazywa, stoiska. No ale tutaj nie ma ani tablicy, ani nic.
A tutaj coś jest? Nie, tutaj, tutaj też nie. Kurde, to nie wiem, o co tutaj chodzi. E, trudno, no to co? To w takim razie wróćmy może do domu, odpuśćmy sobie to. E, okazało się to troszeczkę klapą, ale, e, ale trudno. Cóż, no otworzymy po prostu nasz biznes, troszkę znowu zarobimy kasy. Może poznamy więcej osób. Weź ty, moja droga, e, odrób sobie tutaj właśnie lekcję. A ty, Nadia, e, ty, Nadia, w takim razie weź tutaj, e, obsługuj barek kawowy i rozpocznijmy kolejny dzień, prowadząc nasz mały biznes. O, idzie pierwszy klient, tutaj druga klientka, następna gwiazda. Ej, ja nie wiem, o co chodzi, chyba jesteśmy jakąś trendującą kawiarnią, <laughs> że same influencerzy do nas tutaj przychodzą. I patrzcie, znowu ktoś śmierdzi! Tutaj był taki ten zielony dym. <laughs> Ej, ja nie wiem, nie, nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. Dlaczego tutaj przychodzą simowie, którzy śmierdzą, pierdzą i, i w ogóle. <laughs> Nie czaję tego. Nikt nie kupuje naszych placuszków. Kupcie nasze placuszki, halo. Może dajmy, dajmy jej dwadzieścia pięć procent taniej na przykład. Może wtedy ktoś kupi? O, już, już tutaj się ktoś zastanawia chyba. No i patrzcie, śmierdzi gościu! No ja nie wiem, ja naprawdę nie rozumiem tego. <laughs> Czy my możemy postawić jakiś znak, zakaz przychodzenia do mojego lokalu, <laughs> jak śmierdzisz, umyj się najpierw. Ej, o matko, ale oni tutaj syfią wszyscy. Weź to posprzątaj, Ida, wszystko. Możesz to zrobić, proszę. I to tak samo tutaj sprzątnij to. Kassandra! Ej, możemy się zaprzyjaźnić z Kassandrą. Weź tutaj e, przyjazne powitanie. Fajnie by było, jakbyśmy zdobyli właśnie jakąś przyjaciółkę. Weź porozmawiaj z nią o marzeniach, pochwal jej wygląd. Jest! Kupił ktoś naszy, e, naszą tartę czekoladową. O rety, ona ma w sobie nieodparty urok. Ida jest głęboko zadłużona w Simsy o imieniu Cassandra? E, Okej, dobra. Wygląda na to, że mamy pierwszego crusha. <laughs> Ej, kurde, nie spodziewałam się, że jak się przedstawimy Kassandrze Świr, to, to będziemy mieć na niej od razu crusha. Myślałam, że po prostu będziemy się z nią przyjaźnić. No ale dobra, nie, nie będę narzekać. Kto do nas znowu dzwoni? E, cześć, słuchaj, szukałem miejsca, by zatrzymać. Nie, nie będziesz się zatrzymywać u nas, nie mamy na to miejsca. My się same ledwo mieścimy w tym naszym budyneczku. Dobra, wygląda na to, że tutaj z wypieków wszystko nam się wyprzedało. E, fajnie by było. Weź może, o, witajmy w naszej firmie. Tutaj też daj witamy w naszej firmie. Ej, jejku, jak tak dalej pójdzie, to my serio będziemy musieli kogoś zatrudnić, żeby nam tutaj pomagał z tym sprzątaniem. Patrzcie, następna przyszła, która śmierdzi. No ja naprawdę nie... <laughs> <laughs> Widzieliście to? Ona się powąchała <laughs> i potem chciała jej się żygać. <laughs> Nie mogę po prostu. Weź tutaj też po, powitaj Angela Przyjemniak, okej. Dobra, bo będziemy zamykać zaraz. Wynoście mi się wszyscy tutaj. Obsłuż ją i to będzie już ostatni klient. Chociaż... A dobra, bo ty już skończyłaś obsługiwać ją, dobra. No to dajemy zamknij. dwieście osiemdziesiąt siedem simoleonów zrobiliśmy. Całkiem, całkiem nawet spoko taka kwota. Możemy już tutaj posprzątać to wszystko. O matko, jaki oni tutaj wszyscy syf zostawili. Sprzątnij to. No ale co? Mamy dwudziestą pierwszą. Ja myślę, że to będzie dobry moment na to, żeby zakończyć ten odcinek w tym miejscu. On był taki wprowadzający do całej serii. E, tak jak mówiłam, w następnym odcinku już będziemy kręcić tym naszym kołem, więc jak macie jakieś sugestie, co można by było na niego jeszcze dodać, no to koniecznie zostawcie je w komentarzu. Jeżeli Wam się spodobało, no to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, żeby nie przegapić następnych odcinków z naszej miniserii, bądź też z innych serii, które mam na kanale i na które Cię serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ta seria i, i że będziemy się przy niej świetnie bawić. E, no ale co, ja tymczasem jeszcze raz Ci dziękuję za oglądanie i się z Tobą żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Cześć!